Witam, witam. O soczystą półkę pytam. Dzisiaj bierzemy sobie pod uwagę coś, co jest znane od bardzo dawna. Takie przysłowie: olej z czarnuszki leczy wszystko za wyjątkiem śmierci. Tak, w Egipcie o tym mówiono, w starożytnym Rzymie o to mówiono, ale ja wam chciałbym dzisiaj odpowiedzieć na kilka ważnych pytań. W czym pomaga olej z czarnuszki? Kto może go spożywać, a kto nie może? E, zajmiemy się też tym, jak go stosować. Bo zawsze chcemy, ale jak dozować? Ile tabletek, ile pigułek? Więc spróbuję wam odpowiedzieć dzisiaj na pytanie, ile dziennie go pić, nie pić, zjadać. No i tak naprawdę, czy on jest zdrowy? Zaczynamy. W czym pomaga olej z czarnuszki? Słuchajcie, pierwszą rzeczą, którą mi przychodzi do głowy przy oleju z czarnuszki, to jest przede wszystkim to, że on doskonale wpływa na alergię, ale również, słuchajcie, pomaga we wszelkiego rodzaju kłopotach związanych z układem oddechowym. Jeżeli my będziemy spożywać olej z czarnuszki wewnętrznie, to tak naprawdę e, nawet osoby z zaawansowaną astmą będą dużo lepiej funkcjonować. To jest rzecz niesamowita, jak ta czarnuszka jest w stanie to robić. I teraz olej z czarnuszki, bo chciałbym przy każdym odcinku Wam o tym mówić, on może kilka miesięcy przebywać w lodówce, w ciemnej butelce, ale my umówmy się, że ze względu na zawartość tych kwasów nienasyconych będziemy starać się go zużywać w przeciągu miesiąca. Cała idea w ogóle spożywania olejów tłoczonych na zimno polega na tym, że one mają być świeże. Skończmy z kupowaniem olejów na półkach, gdzie macie termin przydatności pół roku, rok albo dwa. Nawet jeżeli mamy tam flagę unijną i termin przydatności jest dwa lata, kochani, absolutnie nie polecam. Temat alergii, szczególnie u małych dzieci, zobaczcie, jak my dużo zjadamy przetworzonych pokarmów. Nasze żony, nasze kochanki, które rodzą nam te dzieci, później dzieciaczki mają kłopot z alergią. Tak się nie dzieje. Oczywiście z tymi kochankami to my tam Remek wytniemy, prawda? I teraz ciekawostkę wam tutaj zdradzę, że w starożytnym Rzymie każdy legion posiadał przynajmniej kilku wojowników, którzy posiadali przy sobie flakonik z olejem z czarnuszki, bo, uwaga, ja wam tego polecał nie będę. Mówimy tutaj o Rzymie. Uważano, że olej z czarnuszki zastosowany na ranę i wypity wewnętrznie będzie chronił przed jadem węża.
Na co szkodzi olej z czarnuszki? Jak może olej szkodzić? Słuchajcie, jak zawsze oleje, które są olejami zimno tłoczonymi i które być może sami wyprodukujecie, są zupełnie innymi od tych, które są na półkach sklepowych. Tamte muszą stać długo, one są pozbawione wielu składników, które w tym momencie przy oleju wyprodukowanym samodzielnie działają. I teraz uwaga, olej z czarnuszki może powodować senność. Jeżeli chcecie pójść na randkę i wiecie, na randce najlepiej jest coś lekkiego zjeść, jakąś sałatkę, to tutaj wam odradzam picie i spożywanie. Wróć, nie ma picia. Spożywanie sałatki z olejem z czarnuszki. Po pierwsze, może wam się odbijać, trudno będzie się całować po oleju z czarnuszki. Po drugie, pewnie nasza partnerka czy nasz partner nie będą zachwyceni, jak będziemy ciągle ziewać. Chociaż zdradzę wam sekret, jak już wam się zdarzy te ziewanie, to zawsze możecie powiedzieć partnerowi: jejku, mój organizm domaga się pójścia do łóżka. O, takie wiecie, dro, dwa w jednym. Yy, uwaga! Olej z czarnuszki, jeżeli będziecie go spożywać w większych ilościach, może spowodować mdłości. W ogóle każdy olej, jeżeli spożyjecie go za dużo, to pamiętajcie, że w naszym organizmie jest taki bezpiecznik. I jeżeli zaczyna nam się odbijać, wtedy to jest normalne. Czarnuszka tak ma. Ale teraz, jeżeli jeździ nam w brzuszku, to już jest zupełnie inna bajka. Słuchajcie, co jest w ogóle w tym oleju z czarnuszki? Jak odkopano grobowiec Tutenchamona, okazało się, że po pierwsze znaleziono tam w stu procentach zapieczętowane dzbanki z pewną cieczą i był to właśnie olej z czarnuszki, plus bardzo wiele naczyń miało ten olej w jakichś ilościach śladowych, bo jeżeli on oczywiście był otwarty, wiele, wiele lat, tysięcy lat spowodowało, że się tak naprawdę utlenił. Teraz dla mnie bardzo ważne jest to, że w oleju z czarnuszki mamy znowu witaminy z grupy B, mamy witaminy A, mamy witaminę młodości, czyli co? E, ale również coś, czego nam brakuje, czyli mamy selen, mamy cynk, znowu odporność, mamy magnez. Zobaczcie, ile my potrzebujemy codziennie zobaczyć reklam, że magnez jest dla nas taki ważny, a my go mamy w oleju z czarnuszki. Mamy wapń, mamy mnóstwo jeszcze innych składników mineralnych. Jak go stosować? Dwie, trzy, może pięć łyżek, ale znowu na produkcie. Macie tutaj dwa wypróbowane sposoby. Pierwszym sposobem jest spożywanie oleju z czarnuszki na kiszonkach. Słuchajcie, rzodkiewki, które sami ukisicie, polane olejem z czarnuszki, to jest wykwintny smak. To są, słuchajcie, trzy gwiazdki Michelin.
Ale zwykłe ogórki kiszone czy kapusta kiszona, do tej kapusty dodajcie koniecznie marchewki słodkiej, polejcie to olejem z czarnuszki i zobaczycie, jak będzie świetnie smakować. Jak już idziecie na tą randkę i musieliście tego oleju coś zjeść, to spróbujcie zapić to dużą ilością wody, też będzie dobrze. Czy jest zdrowy? Słuchajcie, bardzo zdrowy, ale uwaga, jeżeli jesteś młodym człowiekiem, młodym małżeństwem, które stara się o dziecko, pamiętajcie, że duże ilości oleju z czarnuszki mogą wpływać szczególnie na kobietę antykoncepcyjnie. Więc mamy olej taki, który wpływa na brak antykoncepcji, czyli będziemy spożywać olej lniany, jesteśmy super płodni, olej z ostropestu, zakłócamy działanie środków antykoncepcyjnych, ale jeżeli będziecie dużo tej czarnuszki spożywać, może być dość trudno zostać ojcem czy matką. Olej z czarnuszki to jest olej, który ma bardzo specyficzny smak. Często możecie słychać, e, słyszeć takie opinie, ale mi się strasznie odbija. Po pierwsze, nie na łyżce, tylko z produktem, najlepiej z kiszonką. Po drugie, jak zapijecie dużą ilością wody, on szybciutko trafi dalej i nie będzie tego kłopotu. Życzę Wam smacznego. Życzę, żeby Wasza skóra była zawsze piękna i to jest istotne. Zamiast podrażniać, to olej z czarnuszki smarowany na skórę będzie pięknie powodował, że nie będzie nie swędziało, że będzie się goiło. Do zobaczenia. E, przy okazji zapraszam jeszcze raz do komentowania tych filmów. Kanał jest dla Was i o Was. Cześć!